Siemanko, ja jestem Jared i dzisiaj będę sam przechodził parkura pierwszego na serwerze. W linku, w opisie oczywiście dam IP serwera. No i zaczynajmy. Czynny jest tylko 8 do 24 tam jest. No to przechodzimy. Jej, otwarło się. Ogólnie to wielkie sorry za klawiaturę i myszkę, które są naprawdę głośne, ale mają po 3-4 lata. Nie wiem, dlaczego aż tak chodzą strasznie. Ale nie! Jestem durniem. Zaraz Nolif ten nagra odpowiedź i mnie ośmieszy. Łe. O kurde, już źle. O, utrzymałem się. Wow! O, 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 udało się. Jej, cieszę się. Checkpoint. Dobra, tutaj biegniemy. O, kolejny checkpoint. Jak miło. O kurde. O, udało się. Że tam? O kurde. A, o, udało się. Ja to jestem takim farciarzem głupim. O nie! Nie! Dobra, teraz mi się nie fartnęło. Szkoda, że tamte checkpointy to nie działają trochę w inny sposób, ale okej, to nie ja biorę i nie robiłem tego serwera. No czego mnie zlagowało, no? Znaczy nie zlagowało, tylko pistony zlagowały. Jej, doskoczyłem. Dobra. O, 3 serduszka, jak miło. No głupi! No co? A, o, chociaż jesteśmy dalej, okej. Ej no. Chamstwo w państwie. Dobra, nieważne. Się zastanawiam, czego jak spadam, to mnie cofa. Nie, no przeskoczyłem, naprawdę. Really?
Szczerze mówiąc się zaczynam denerwować, więc zaraz chyba będzie koniec tego materiału, bo szczerze mówiąc jak nagrywam, to strasznie mi tnie. No co to ma być? A i ogólnie jak macie jakiś fajny program do nagrywania, to byście mogli mi podesłać, bo szczerze mówiąc ja takim teraz dziwnym programem nagrywam i troszkę on jest taki słaby. Bo jakość to jest pierwsza rzecz, a drugie co to jest wstawianie filmików. Ja internet mam taki średni. Nie powiedziałbym, że za dobry, nie za zły. No ale tam daję sobie radę. Teraz spadnę i naprawdę kończę, bo nagram to z kimś, bo po prostu jakoś tak bardziej mniej się denerwuję. O. Ogólnie jak ktoś ma jakąś paczkę modów, to ja chętnie sobie na nie pogram i nawet może nagram serię na YouTube. Wow, udało się. O, dobrze, że mnie zatrzymało. Już się miałem drzeć. Dlaczego to się nie wysunęło? Myślałem, że to się wysuwa. Dobra, naprawdę, ostatni raz teraz, bo już się denerwuję. No ja pitole. Nie, nie, tak nie będzie. Sorry, że nie przeszedłem parkura, ale ja się z wami żegnam na razie i do zobaczenia, do usłyszenia. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i co róbcie, co chcecie, róbcie. A cześć.